Siemano widzowie, z tej strony Impostor. To dzisiaj gramy w Ski Jumping. Jak mówiłem, skaczę tylko dwa konkursy. Na jeden mam bardzo słabe zaufanie. Kontuzji brak na szczęście, więc musimy pokazać naszemu trenerowi, że, że możemy, jak to powiedzieć, że możemy coś zrobić. Więc lecimy przede szybko. A my lecimy dalej. Uwaga. Pominiemy piąty. To bardzo dobry wynik. osiemdziesiąt dziewięć metrów. Może tak powiem. Bardzo dobry. O, dobra, przeszedłem. Więc zaufanie. No zaufanie to zdobędziemy więcej. Choćby tyle mark, więc dopiero już chyba się zachować. Dobrze. A więc który jestem? szesnasty. To dobrze. Yamaha, to jest Yamaha tutaj na trzecim miejscu. My lecimy dalej. Dobra, jestem dwudziesty dziewiąty. A, punktacji, to jest punktacji.
Trenerze. Oj, oj, oj. Panie trenerze, trochę luzu. Trzy plus to zawsze coś. O, dobra, zobaczmy, dobra. Nad, pracujemy nad lądowaniem. My sobie weźmiemy to. Oczywiście przewinę reklamę. Dobra, co by wybrać, co by wybrać? Lewy. Lewy Lewandowski. Uwaga, sztanga. No dobra, no. Okej, czy sprzęt, sprzęt, czy na coś nas stać? Ostatnio kupiłem narty. Jeszcze troszkę i będziemy mogli sobie kupić te rękawiczki. Musimy tylko właśnie troszkę forsy uzbierać. Tego oczywiście kolejny trening. Tutaj nie ma zaufania trenera niestety, panie trenerze, że ale pokażemy trenerowi, że będziemy mogli, a tym razem w Hakuba K sto dwadzieścia. Chciałem, no, nie powiem, ładnie to wygląda, bardzo ładnie. Skocznie. Ludzie skaczą. Klemensa A muszę przeskoczyć. sto dziewięć metrów, więc jest. Dobra, chyba mnie nie wyeliminuje. Dobra, zobaczymy. trzydzieści dwa, okej. Ważny jestem w konkursie. Tutaj Andrzeja Stękałę może przeskoczyć. Czy troszkę za dużo? Może, może, może dziewięćdziesiąt dwa.
Dobra, który jestem? dwudziesty dziewiąty, ale fart. Ale fart. Jakiś Polak się nie zakwalifikował? Tak, Maciej Kot. Się nie zakwalifikował, okej. Ludziom się zdarza. Jest na niebie. Muszę przeskoczyć Robina P sto trzynaście metrów, tak? Lecimy troszeczkę za troszeczkę. Tak? Nie zakwalifikowałem się? trzydziesty. No ale dobra, ale cóż to jest? Brawo. A nie, to nie był Jakub Wolny, chyba na trzecim miejscu. O nie, zaufanie trenera spadło. No nie wierzę. A my sobie odbierzemy nagrodę. Dobra, co wybieramy? My wybieramy prawą stronę. O, okej. No dobrze. Że my sobie weźmiemy sprzęt i moje rękawiczki piękne. Kupujemy. My spójrzcie, jakie ładne. Dają cztery przecinek coś tak, siłę wybicia. Dzięki tym rękawiczkom silniej się wybijemy. A co my tu mamy? Maski jakieś. Czekaj, gościu, pokaż. <laughs> Ja. O kurczę. O ja. Patrzcie na to. I ta maska jest najtańsza. Dobra, gogle. Nie jest. Gogle? Tutaj kombinezon. Co to jest? Jara się. Mi się najbardziej to podoba. Narty. Coś takiego, co jest nawet niewidoczne. Coś takiego to jest. Patrzcie na to. To jest fajne. Mi się podoba. Albo to, wow. A właśnie zapomniałem, że to jest ostatni. Patrzcie, co, co. <laughs> Zapomniałem, że to jest ostatni skok. My sobie zobaczmy najlepsze.
Sprzęt, kombinezon. Jaki jest najlepszy kombinezon? Taki. Apollo. A więc pan Apollo kosztuje. Trzeba u... Niezłe. A właśnie bu, bu, buciory. Buciorska mogę sobie te kupić. Widzowie, my się będziemy powoli rozwijać, będziemy zmieniać wygląd tak do nie do rozpoznania będziemy. My, widzowie, jak mówiłem, koniec tego odcinka, się z wami żegnam. Elo! A, no tak, subskrybujcie kanał. No, subskrybujcie kanał, żeby Polska wygrywała w... Już wam pokazuję. Tych wszystkich tutaj zawodach. Oj. W turnieju czterech skoczni nie będę mógł skakać. Chyba że zobaczymy. No ale wam dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie kanał, bo to jest bardzo ważne. Ważne. No a ja się z wami żegnam. Cześć!